Szanowni Państwo, właśnie dziś chcemy w ten niezwykły czas złożyć życzenia ten jedyny raz, by ten rok nowy był dla Was spokojny, błogosławiony, szczęśliwy i znojny. Nowy rok to karta taka czysta, piękna, którą możesz zapisać jedynie Ty sam. Pamiętaj, by za rok nie była ona mętna, bo jesteś tak ważny i tak bliski nam. Adam Naruszewicz.
Wszystkim radomszczanom, od juniora po seniora, życzymy, aby rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy wygonił wszystkie smutki, dał dużo nowych sił i pozytywnej energii, zdrowia i optymizmu. Życzymy dużo wytrwałości i oczywiście zapraszamy do Miejskiego Domu Kultury w Radomsku oraz na zajęcia Uniwersytetu Trzeciego Wieku Wiem Więcej, pełnych nowych pomysłów i dobrej energii, gdzie zrobimy wszystko, aby rok dwa tysiące dwudziesty odszedł w zapomnienie.
Nowy rok to nie tylko okres radości, ale również zadumy nad tym, co było i nad tym, co nas czeka. Tak więc życzymy Państwu dużo optymizmu i wiary w pogodne jutro. Stary rok mija, lecz marzenia pozostają. Niech one wszystkie się spełniają. I z nowym rokiem niech czas się odmieni, a ogród życia wnet się zazieleni.
Życzymy, by nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok przyniósł radość z tego, co jest, nadzieję na to, co przed nami, uśmiech i pogodę ducha na każdy nowy nadchodzący dzień. I pozwólmy sobie w pełni dostrzec piękno tego świata. Niech radosne chwile trwają całe dnie, miesiące, lata.
Niech Wam nowy rok przyniesie złotych monet całą kieszeń, złota i pieniędzy, by nie było w domu nędzy. Niech bogaty każdy będzie, niech dostatek gości wszędzie.
Szczęśliwego nowego roku!
Nowego roku!